Święta Maria, Matka Boża, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Abyśmy ufali Panu Bogu, tak jak Maryja. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Palcie cieniste gaiki,
Źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami,
powietrzu
buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus.
Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami.
Wszystkich świętych, módl się
Moi kochani, teraz pobłogosławię tę świątynię małą, piękną. Chciałem wam powiedzieć, że jest ona bardzo piękna. Każda kapliczka, kaplica to świątynia Boga. Macie ten dar tutaj, to piękne, właśnie tę piękną kaplicę ku czci Matki Najświętszej, a tam, gdzie Maryja jest czczona, każdy może się czuć bezpiecznie. Pobłogosławię również ten obelisk, który jest tutaj przed kaplicą. Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Boże mieszkający w niedostępnej światłości, niebiosa najwyższe, ani ta, ani ta kaplica zbudowana naszymi rękami nie mogą Cię objąć. Ty jednak pozwoliłeś nam wznieść tę budowlę i zespoliłeś serca i dłonie wielu ludzi, aby ona mogła powstać. Bądź uwielbiony za to dzieło ludzkich rąk. Obdarz wieczną nagrodą zmarłych fundatorów, budowniczych i dobroczyńców tej kaplicy i wprowadź ich do swojej wiekuistej świątyni. Błogosław także nam, którzy z wdzięcznością wspominamy ich czyny i ofiary, abyśmy sami byli żywymi kamieniami tej budowli, którą Ty wznosisz mocą Ducha Świętego, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Każdy człowiek przez nieposłuszeństwo utraci Twoją przyjaźń. Wszedł na świat grzech bratniej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości i oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności naszej Ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Ten obelisk i tablicę pamięci błogosław Twoją miłosierną dłonią, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Cieszę się, że tak licznie przybyliście tutaj w tej wspaniałej maryjnej pielgrzymce, że ta cześć do Matki Bożej jest w waszych sercach. Dziękuję bardzo za zaproszenie księdzu proboszczowi i wam, że mogłem służyć kapłańską posługą w waszej parafii. Dziękuję komendantowi i druhom Ochotniczej Straży Pożarnej za troskę o bezpieczeństwo dla naszej modlitwy.
W imieniu swoim i wszystkich parafian pragnę bardzo serdecznie, gorąco podziękować przede wszystkim Panu Bogu, a po Bogu naszemu księdzu dziekanowi Ryszardowi, który właśnie przyjął tą, to zaproszenie do poświęcenia naszej kaplicy. Bóg zapłać za celebrę liturgii mszy świętej w intencji ofiarodawców, dobrodziejów naszej parafii, szczególnie właśnie tej kaplicy, dzięki staraniom, którym została wybudowana. Właśnie dzisiejsza uroczystość jest zwieńczeniem pięknego dzieła, które realizowane było wszelkim, wszelkim staraniom wszystkich parafian. Ta kapliczka została wzniesiona jako wotum wdzięczności za peregrynację w naszej parafii figury Matki Bożej Fatimskiej. Pomysłodawcą budowy był świętej pamięci ksiądz proboszcz Ryszard Łądka. Żywo interesował się postępem prac przy budowie. Jest fundatorem okolicznościowej tablicy, która została wmurowana przy wejściu i poświęcona. Pragnę gorąco podziękować jeszcze raz wszystkim, którzy przyczynili się do budowy kapliczki, tym, którzy wykonywali pracę, ofiarowali materiały, składali ofiary. Szczególnie podziękowanie kieruję do państwa Ireny i Henryka Kołdrasów, którzy ofiarowali grunt pod lokalizację kaplicy. Cieszę się jako proboszcz, że patronka naszej parafii, pani Fatimskiej, ma jeszcze jedno miejsce swojego uwielbienia. Obok kapliczki posadowiony został obelisk, przed chwilą poświęcony, upamiętniający stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości.
Jeszcze raz, kochani, gratuluję wam tej pięknej kaplicy i uroczystości. Niech Bóg wam błogosławi. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. O Maryjo, żegnam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci Twe. O Maryjo, Żegnam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe.